W tym krótkim odcinku pokażę Wam, w jaki sposób, co trzeba zainstalować, aby przyspieszyć działanie emulatorów systemu Android. Więc po pierwsze to musicie mieć takie coś jak HAXM, to się nazywa Intel Hardware Accelerated Execution Manager i możecie to ściągnąć ze strony Intela, czyli macie tutaj wersję tam trzydziestodwu-sześćdziesięcioczterobitową. Najnowsza wersja to sześć zero cztery, albo możecie wejść normalnie tam Visual Studio. Tutaj mam wersję Community, czyli całkowicie bezpłatną. Wejść w Tools, Android, um, Android S D K Manager i tutaj na dole, a jeszcze się uruchomię. Zwróćcie uwagę, ja mam tutaj zainstalowaną wersję, ale możecie sześć zero cztery, tą samą wersję, co jest tutaj na stronie sześć zero cztery, tutaj na stronie Intela. Możecie sobie zainstalować poprzez tutaj S D K Managera Android. I to przyspiesza pracę emulatorów. I teraz tak, jak to sobie ściągniecie, ten plik, ja już tutaj mam go rozpakowanego, jak widzicie, to sobie po prostu go uruchamiacie. I teraz sobie tutaj, ja już go mam, mogę usunąć, tak, mogę na, zreperować, ale chciałbym nacisnąć Change, ponieważ ja mam ustawione tylko dwa gigabajty pamięci, a że mam dużo tej pamięci, zwróćcie uwagę, szesnaście giga mam, ja całkowitej pamięci mam szesnaście giga, więc tak jak mówię, mogę sobie poużywać, poużywać, tu widzicie szesnaście giga D D R trzy, więc sobie zmienię tutaj, że wirtualne maszyny mogą używać na przykład sześć giga, czyli praktycznie trzy wirtualne maszyny, których pamięć wewnętrzna RAM wynosi po dwa giga, mogę sobie ustawić, czyli praktycznie Android siedem bez problemu pójdzie. No i teraz naciskam Change, Finish. Mam Visual Studio uruchomione, wchodzę Tool, Android Manager. Jeszcze tutaj jest, pokażę Wam, bo ostatnio fajna sprawa wyszła. Jest takie coś jak Android T V. Nie wiem, czy to sobie zainstalowałem, ale polecam Wam, bo możecie już sobie tworzyć aplikacje na telewizory. Więc wchodzicie w S D K Manager i tutaj począwszy od wersji, patrzę, sześć, A, już jest pięć zero jeden. O nie, od piątki, tak? Bo tutaj no, te cztery cztery W dwa, W kropka dwa to jest te KitKat, tu jest KitKat, a ten tutaj wprowadza, że na zegarki możecie Wear. Na zegarki możecie sobie tworzyć programy. Um, natomiast tutaj już na telewizor, widzicie T V. Więc ja tutaj mam Intel, patrzę, piątkę zainstalowaną na T V. To możecie sobie stworzyć jakiś tam emulator telewizora. Więc sprawdźmy, gdzie to ja mam to. Wiecie, że nie widzę? Piątkę. Powinno to być. A, tak, mam, dobra, pięć zero jeden. No i na przykład, nie wiem, wybiorę sobie to Google A P I, ponieważ czym się różni ten mm, obraz od tego, ten od tego, przepraszam, tym, że tutaj macie Google Maps i tak dalej, więc możecie sobie naprawdę całą funkcjonalność Google'a zaimplementować. Ja sobie to nazwę, nie wiem, Android T <clears throat> V pięć zero jeden A P I dwadzieścia jeden, tak jakoś zawsze oznaczam. Internal storage dwieście megabajtów, S D sto megabajtów, używanie karty graficznej wewnętrznej. Weźmy sobie dwa giga pamięci, brak skinów. No i tutaj w sumie to taki duży jakiś, bardziej to jest telewizor mi potrzebny, Android T V, widzimy taką rozdzielczość, no dość wysoką, tysiąc osiemdziesiąt, więc i teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Więc uruchamiam ten, ten emulator. Tak jak mówię, te HAXM przyspiesza. Po drugie jeszcze mm, powiem Wam takie coś. Do programowania na system Android lepiej kupujcie a, procesory Intela. Dlaczego? Ponieważ na A M D są problemy z wirtualizacją. Po prostu um, HAXM, no to jest intelowska technologia. No i w takim wypadku jak macie procesor A M D, tak jak mówię, nie na wszystkich procesorach z tego co wiem A M D, ale jak miałem kiedyś procesor A M D, no to tak się stało, że te emulatory nie chodziły. Więc jak chcecie programować na Android, kupcie sobie o, procesor Intela. Ja dla niewtajemniczonych posiadam procesor, ja mam Intel siedem sześć siedemset, tutaj dość szybki, procesor logiczny osiem, rdzenie cztery. Tutaj mam C P U I D, więc mogę Wam pokazać. No, bardzo szybki sprzęt, naprawdę szybko to chodzi, wszystko. Tu widzimy, o coś.
Nie wiem, coś, coś ten emulator się... Nie wiem, coś jakieś dziwne. No ale y, zobaczcie, Skylake czternaście nanometra, tak? Więc tutaj widzicie slot pamięci. Tutaj mam dwa sloty po osiem giga w każdym, czyli szesnaście. To jest niskowoltażowa jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, więc szesnaście gigabajtów pamięci. No naprawdę bardzo zadowolony. To jest ogólnie Dell, więc support jest dobry. Mm, więc tak jak mówię, fajna sprawa. Możecie sobie poeksperymentować. Po drugie, jak macie dużo pamięci, to sobie możecie pełno tych emulatorów odpalać i sobie, nie wiem, sobie włączę mój ulubiony system, dziewiętnastkę KitKata. Oj, jeszcze starczy. A, widzicie, permission denied. No, czasami to tak jest właśnie. Akurat ja sobie ustawiłem, że administrator może tylko uruchamiać, więc muszę wyjść ze swojego Visual Studio i odpalić to jako administrator i będzie wszystko w porządku. <clears throat> Więc tak jak ja na potrzeby po prostu i biznesu, i, i rozrywkowe musiałem zainwestować pieniądze w procesor i siedem i ten cały w ogóle laptop. Dobry dysk S S D I W A osiemset pięćdziesiąt, polecam. Bardzo szybki. Dobra, weźmy sobie, pokażę wam tą piątkę. Odpalę sobie jeszcze KitKata mojego ulubionego, no i siódemeczkę, żeby nie było, że mało. I tak jak mówię, te Androidy naprawdę, wierzcie, musicie potrzebować dużo pamięci, żeby te emulatory chodziły tak naprawdę płynnie, tak jak tutaj widzicie u mnie. Więc i teraz jak mam już uruchomione, to jak tworzę jakąś aplikację, to sobie tutaj wybieram z tych urządzeń tutaj. Szybko przechodzę między różnymi wersjami Androida i się nie bawię. I mogę tworzyć aplikacje na różne wersje, bo tak jak wiecie, różne wersje Androida posiadają różnego rodzaju wyglądziki i tak dalej, więc, więc pełno opcji nowych. I tak jak mówię, ja, ja akurat jestem też programistą, pracuję zawodowo też w tym i też jestem programistą urządzeń mobilnych, więc, więc potrzebuję dobrego sprzętu, tak.
<clears throat> Ale mam ochotę też na zakup M dwa tego standardu dysku. Ale że mój laptop nie obsługuje, więc nie ma, znaczy nie obsługuje tego M dwa, tej specyfikacji szybszej, więc tak naprawdę tylko slot mam. Więc widzicie, teraz mam trzy Androidy uruchomione. Jeżeli zwrócicie uwagę na pamięć, to wykorzystanie pamięci o, dziesięć giga ponad z piętnastu, to wciąż jeszcze mało. Ale teraz, jakbym chciał uruchomić na przykład kolejny emulator i pamiętacie, jak ustawiałem tam na Haxmie, zmieniałem na tam, coś tam uruchamiałem, tam ustawiałem na sześć giga, tak? To teraz może się wykrzaczyć. Zwróćcie uwagę, pokażę, że nie można otworzyć. Aha, bo to jest już otwarty obraz. Ale po prostu jest takie coś, że jak zaczynacie otwierać kolejny emulator, który pobiera więcej pamięci, to tutaj wam pokaże się informacja, że, że nie będziecie mogli, ponieważ pamięć już jest została <laughs> zużyta. Akurat widzicie jeszcze, o, widzicie, tutaj jest napisane, że, że potrzebuję zmienić na więcej pamięci, bo limit został przekroczony i nie można otworzyć tego emulatora. Więc, więc wtedy muszę znowu wejść w instalację, znowu nacisnąć, oczywiście zamknąć te emulatory, one korzystają z tej, z tej technologii HAXM firmy Intel, znowu wejść, nacisnąć Change i teraz zmienić sobie, nie wiem, na osiem giga. <coughs> Przepraszam. No i teraz mogę uruchamiać różne. Tutaj, jak widzicie, możecie urząd-, urządzenia ustawiać sobie różne rozdzielczości ekranu, począwszy od tych niskich do takich najwyższych. Różnego rodzaju skórki i tak dalej. Zobaczmy tą. No, możecie emulować przednią kamerę, tylną kamerę. Ja sobie tu ustawię dwa giga pamięci. Tu widzicie S D, ustawiłem kartę na tysiąc. Jeszcze, a jeszcze coś wam pokażę, jak już jestem w temacie tego Androida.
To pokażę Wam monitor urządzenia. Jak widzicie, taka jakaś skórka się potworzyła. Macie coś jak device monitor. I praktycznie, bo o co chodzi? Możecie się podłączyć do tego urządzenia za pomocą polecenia A D B, czyli A D B Devices pokazuje Wam listę urządzeń. Ten emulator pięć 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 cztery to jest tutaj ta nazwa. To jest ten pięć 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 cztery. I teraz ja mogę się do niego podłączyć. A D B Shell i widzę zawartość, tak? Jak chcę wejść na S D kartę, to wpisuję S D karta i już jestem na karcie S D. Natomiast jeżeli nie chciałbym się bawić komendami, no to mogę sobie tutaj, mam uruchomiony emulator, widzę, ile C P U jest użyte, ile pamięci jest, na co przydzielone. Mam takie coś jak File Explorer, widzicie, mogę też sobie wejść na dysk S D tutaj, ale widzicie, tu storage jest, tak, czyli to jest po prostu link. I tutaj mam storage. No i o co chodzi? I yy, mogę sobie zrobić screenshoty. To jest bardzo fajna sprawa, bo weźmy sobie, nie wiem, usta ustawię tutaj, tak? I teraz mogę zrobić sobie screenshota. Zwróćcie uwagę. I sobie mogę go zapisać do obrazów. O, tak? I to jest fajna, fajna sprawa, bo jak na sklep umieszczacie aplikację, to możecie sobie łatwo zrobić <laughs> screenshoty. I tutaj mam device gdzieś tutaj. O, jak fajnie, widzicie, już mam jakiś screenshot. Więc bardzo fajna sprawa, polecam, jak ktoś tworzy aplikację i, w, i, i publikuje na Google Play. No to, to jest to na tyle, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Um, więc mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem, rozjaśniłem, co to jest technologia HAXM i po co, po co ona jest i dlaczego warto używać procesorów Intela w przypadku, kiedy się programuje na system Android. Trzymajcie się, cześć.